Dobry wieczór, Marek kirimasu Jówko, ze mną jest Tomek Olejnik. Jak, Tomku, ważenie, jak robienie wagi? Dzisiaj widziałem, trenowałeś, biegałeś, gdzie to było? Tutaj gdzieś, niedaleko?
A nie, w hotelu jeszcze coś tam robiłem, tak przedtreningowym.
Jak to coś? Jak to coś tam?
A co mam ci mówić, co dokładnie robiłem?
A, no czy, no nie mówię, co robisz, no a, wyszedłem z tej biblijnej zasady. Marek, nie dopytaj, co moja, robi moja lewa ręka, bo tak naprawdę co twoi, czyni twoja lewa, to nie wie prawa.
Jeszcze raz?
Jest taka przypowieść biblijna. Co czyni twoja lewa ręka, żeby nie wiedziała prawa. Czyli jak dajesz komuś, to żebyś nie krzyczał, że rozdajesz wielkie pieniądze i tak dalej. Zostawmy to, by the way. Wygrasz czy przegrasz?
Muszę wygrać, ogólnie wkurwił mnie ten śmieć tymi słowami, co powiedział na konferencji, bo ja tej Paule nigdy na rodzinę nie wjechałem i jebać go za takie zachowanie. Ogólnie cały internet powinien z tą kurwą jechać i tyle, no.
Ale powie, powiedz...
To jest kurwa bez szacunku, że ty, że tak powiem.
Ale zobacz, tak naprawdę e, zdenerwowanie rozumiem, ale wiesz, że zdenerwowanie w oktagonie...
Ej, wszystko wszystkim, ale moją rodzinę to niech zostawi w spokoju.
No dobrze, czyli po, po, pomimo, że się przygotowywujesz lepiej lub gorzej, to tak naprawdę jazda na rodzinę spowodowała, że się rozgrzałeś i już naprawdę teraz nie będzie.
Nie no, dla mnie to jest przegięcie.
Czyli e, czego nie robić, e, jeżeli by nie,
Ogólnie wydaje mi się, że nikt w ogóle takich rzeczy nie powinien robić, no bo...
nie wolno wjeżdżać na rodzinę?
No, no chyba też tak sądzisz, co nie?
Bo tak naprawdę, zobacz, wiele osób jednak chroni swoją tą prywatność w tej sferze rodzinnej i tak naprawdę nawet nie wiem, jaką masz dziewczynę, jak wygląda i też jej nie pokazujesz. Zresztą też bym nie chciał, żeby moją pokazywano. Więc tak naprawdę uważasz, że jazda po rodzinie to jest najgorsze, co może człowiek zrobić.
No.
Rozumiem. Czy to powoduje, że będziesz lepszy?
To powoduje, że go rozpierdolę jutro i tyle.
Super. E, technika kończąca?
Ciężki knockout na kurwie.
No ale to tak w stójce, czy pójdziesz w parter?
No zobaczymy, jak to będzie. Nie będę ci tutaj mówił, ale jestem poddenerwowany trochę.
Tomek Olejnik wkurwiony. Zobaczymy, jak wkurwienie przełoży się na wynik. Życzymy mu wygranej, gdyż pierwszy wywiad był z tobą i to jest, wiesz, że mogę, to, mogę ci cisnąć bardziej lub mniej, kibicuję, jakby nie było. No i żeby nie było, że pierwsza runda skończy się. Chociaż trzy życzę.
Dzięki.
Dzięki serdeczne.